Drodzy Państwo, spotykamy się w sobotę na naszym biegu, ale w niedzielę otwieramy nasze studio, a więc TVN, TVN24, TTV. Będziemy razem z Wami, a także internetowo cały czas będziecie mogli nas oglądać. Nasze kolorowe puszki, naszych wolontariuszy z naszymi identyfikatorami. 120 tysięcy osób będzie zbierało nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Będą zbierały pieniądze dla okulistyki dziecięcej. Bardzo się cieszymy, że jesteście razem z nami. Zobaczcie, jak te sztaby grają. To jest cały świat. To jesteśmy my, Polacy, rodacy, którzy wyjechaliśmy w różne miejsca na świecie i mamy czas, mamy energię po to, aby grać. To są wielkie ukłony dla wszystkich sztabów w Polsce, dla wszystkich sztabów na wszystkich kontynentach, którzy Polacy, którzy gracie razem z nami. Hornsund, czyli nasza baza arktyczna, gdzie także grają Polacy, także są razem z nami. Nasze komputery gorące. Tu cały czas łączymy się z wami, rozmawiamy z wami. Nasze aukcje, moi drodzy, internetowe, które nabierają niesamowitego koloru, niesamowitej barwy. Jeszcze raz przypomnimy wam, że gramy dla medycyny, która będzie leczyła i diagnozowała i leczyła dzieci, które mają chory wzrok.
Tak, będziemy grali dla 25 ośrodków dziecięcych w 17 miastach. Rozważamy również możliwość doposażenia takiej podstawowej opieki, czyli przychodni okulistycznych w szpitalach, które są bardzo niedoinwestowane. I tak jak Jurek powiedział, będzie to przede wszystkim sprzęt diagnostyczny, który jest najważniejszy i oprócz tego wyposażenie sal operacyjnych okulistycznych.
A później czeka nas ogromna praca, czyli dział medyczny, któremu dowodzi Dzidzia, będzie miał mnóstwo pracy, bo to są później wysłane ankiety do szpitali, nasze rozmowy ze wszystkimi ośrodkami, ze wszystkimi oddziałami, z lekarzami, aby kupić najlepszy sprzęt, a później go super rozliczyć, co także jest naszą cechą absolutną, której się trzymamy, która jest bardzo ważna. Moi drodzy, przypominamy nasz koncert, rozkład jazdy szybko koncertowy, proszę mi dać, żebym ja go miał w ręku i szybko wam przeczytał. Póki co przypominamy, że także o godzinie 20 będziemy oglądali Światełko do nieba, a nasz koncert, który się odbędzie pod Pałacem Kultury. Happy Set 13:40, a później Łydka Grubasa, Jelonek, Demono, Piotr Bukarty, Król, Blenders, Waluś, Kraksa, Kryzys, Sorry Boys, Dżem, Tabu, Nocny Kochanek, WW, Ira, Karaś, Rogucki, Kwiat Jabłoni, Lemon. Dziękuję wszystkim artystom, którzy razem z nami grają. Zobaczcie, Światełko do nieba to jest kulminacyjny moment. 3, 2, 1.
Moi drodzy, można śmiało powiedzieć, że ten samochód zmienił oblicze polskiego rock'n'rolla. To jest mój jeden z pierwszych samochodów. Sprzedałem go, aby polecieć do Stanów Zjednoczonych i brać udział w remake'u najpiękniejszego festiwalu wtedy świata, czyli Woodstock 94. Został sprzedany, został zrobiony piękny film, a rok później już my organizowaliśmy nasz najpiękniejszy festiwal świata. Licytujemy ten samochód. Wielkie dzięki dla ekipy, która znalazła, która odnowiła, która zrobiła przepiękny design. Mam uczucie, że wygląda lepiej niż nowy, pakowny dla całej rodziny. Do każdego naszej licytacji dołączamy przepiękne czapeczki. Biedronka, moi drodzy, ogromna sieć, która zaskoczyła nas sklepowa tymi między innymi czapeczkami. Będą i dla dorosłych, będą i dla dzieci. Dołożę, jeżeli to będzie rodzinny zakup, jeżeli to będzie rodzinny samochód, bo naprawdę przeżyliśmy z nim cudowne historie. My się z wami żegnamy. Nasza cała ekipa, pomachajcie wszystkim. To jest nasze centrum dowodzenia, a ja przypominam, moi drodzy, licytujcie, bierzcie udział w naszej zabawie, bawcie się. W sobotę biegamy, ale w niedzielę będziemy TVN, TVN24, TTV. To właśnie wszystko tutaj, z tego mojego miejsca, które zostało otworzone, mojego biurka, mojego pokoju, wychodzi tak dużo energii, która później się rozjeżdża po wszystkich. Dziękuję, że jesteście razem z nami. Dziękuję, że będziecie razem z nami grali. Dziękuję, że po raz kolejny mamy szansę, że Polska będzie uśmiechnięta, miła i przyjazna. Zapraszamy na 30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oj, się będzie działo.